Piotr Krawczyk, witam serdecznie w programie Piłka Meczowa. Drodzy prezes Widzewa Martyna Pajączek jest moim gościem. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Trener Dobi przekonał nas nie tylko umiejętnościami, ale też swoją piłkarską filozofią, sposobem bycia i entuzjazmem. Kto to powiedział i kiedy?
Ja zatrudniając trenera.
Doskonale. Zastanawiam się, gdzie pani dostrzega tę piłkarską filozofię. Bo
Trener Dobi, jego charakteryzuje taki bardziej ofensywny styl y, gry. Zresztą taki deklarował i, i o takim stylu gry rozmawialiśmy, y, kiedy się spotkaliśmy przed zatrudnieniem go tutaj w Widzewie, więc rzeczywiście chyba wszyscy spodziewaliśmy się, że ta drużyna będzie grała dużo bardziej ofensywnie, co moim zdaniem jednak trochę widać w porównaniu z tym, jak drużyna grała za czasów trenera Kaczmarka. Są takie momenty, w których on potrafi pójść do przodu i w których rzeczywiście ma ochotę na taką grę ofensywną. Fajnie to pewnie w ostatnim meczu wyglądało. Natomiast rzeczywiście spore są takie fragmenty, gdzie tej, gdzie tej gry ofensywnej e, nie widać.
Dariusz Postolski, poseł, ma do powiedzenia na temat stylu gry preferowanego i prezentowanego przez ekipę trenera Dobiego.
Gra, która nie spełniała oczekiwań kibiców, dziennikarzy i wszystkich ludzi związanych z tym klubem. Teraz nastąpił przełom, przynajmniej w, teraz w tym spotkaniu z Arką pokazaliśmy, że jednak można grać inaczej w piłkę, że Mateusz Możdżeń potrafi strzelić z dystansu i to nie raz, że potrafimy zagrać na dwóch rosłych napastników, czyli na Karola Czubaka i na Marcina. Mało tego, wystawienie Czubaka sprawiło, że Robak miał więcej chęci i więcej sił do tego, żeby walczyć dla całego zespołu.
A Dobi to trener, który y, gdzieś tam ma charyzmę, to człowiek, który jest w stanie poprowadzić zespół, pana zdaniem, czy nie?
Powiem może tak wymijająco, nie chciałbym w tym momencie oceniać jego pracy, bo zaraz każdy trener powie, że nie dano mu dokończyć pewnego projektu, że jest w trakcie. Ja mam prośbę tylko do trenera Dobiego, żeby czasami no, nie traktował wszystkich ludzi wokół jako niewidomych, którym opowiada, że Widzew to właściwie jest dumny z postawy Widzewa z meczu z Legią. Ja nie jestem dumny z postawy Widzewa w meczu z Legią. Myślę, że większość normalnie myślących ludzi powie, że no, zespół nasz zawiódł, przynajmniej nie rzucił się do gardeł. I chodziłem przed meczem po murawie i szukałem tej wątroby po spotkaniu, którą mieli zostawić piłkarze Widzewa po meczu z Legią. W każdym meczu twierdzę, że tej wątroby nie było. Może była tylko śledziona.
Do końca sezonu ma, do końca sezonu ma pani kontrakt, tak.
Mhm, do czerwca. Mhm.
Chce go pani wypełnić, czy już pani myśli o kolejnym, nie wiem, podniesieniu, podjęciu negocjacji o przedłużeniu tego kontraktu?
Nie, o przedłużeniu na pewno nie, dlatego że ja od początku mówiłam, że to jest kontrakt czasowy, ja mam określone zadania do wypełnienia. Ja miałam zrobić awans do pierwszej ligi, ja miałam zorganizować klub, w środku jakby posprzątać klub, żeby nie był takim spontanicznym zbiorowiskiem ludzi, tylko żeby był po prostu poważną firmą, dobrze funkcjonującą, z różnymi tam wewnętrznymi takimi narzędziami do Do, do kontroli, do pracy, do tego, jak należy postępować, w jaki sposób należy e, e, w różnych sytuacjach się zachowywać. Normalnie po prostu zorganizowana firma. Jakby nikt o tym nie myśli, ale to jest duży budżet, duża odpowiedzialność i to wszystko musi po prostu działać, więc to
Dużo by pani zmieniła, pani prezes, gdyby pani dzisiaj zaczynała? Gdybyśmy mieli teraz e, lato dwa tysiące dziewiętnasty i od początku zaczynałaby pani przygodę z Widzewem.
pewnie coś bym zmieniła, no bo nie ma osoby, która robi wszystko dobrze, więc parę rzeczy mi przychodzi do głowy, co można by było zrobić, e, zrobić inaczej.
A co przede wszystkim?
A przede wszystkim to akurat COVID. <laughs> No to, to, to taki...
No to ja też bym to zmienił z chęcią, jak zresztą wszyscy na świecie.
No więc właśnie. No ale to się tak wydaje, ale akurat w przypadku klubu sportowego to to bardzo mocno rzutuje.
Mhm.
To rzutuje na formę zespołu, która jest niestabilna, no bo ciągle coś się dzieje.
Zapytam teraz o kwestie czysto personalne związane z piłkarzami, nowymi piłkarzami. Czy jest już, ta, jest już taka lista życzeń trenera Enkeleida Dobiego? Jest już taki notes z nazwiskami, na których pozycjach Dobi widziałby nowych piłkarzy?
A oczywiście.
Jak długa jest ta lista?
Cztery, pięć pozycji. Aczkolwiek to nie jest jakaś tam straszna, skomplikowana sprawa, jakaś wielka tajemnica. No wszyscy widzimy, że o ile w zeszłej rundzie wiosennej mieliśmy problem bardzo duży z obroną, tak teraz zdaje się, że skuteczność naszej formacji ofensywnej jest niższa niż powinna być, więc raczej pewnie z przodu należy spodziewać się jakichś korekt i uzupełnień składu.
Czyli do, szacunkowy budżet, gdy tak szacujecie, to ten budżet pozwoli Widzewa obecny na przeprowadzenie, przeprowadzenie takich transferów?
Tak, oczywiście, że tak.
Tak? Nie ma tutaj żadnych problemów finansowych, choćby z racji kowida?
Na razie nie, na razie nie ma problemów, na razie myślę, że jakieś tam problemy mogą się pojawić, jeżeli rzeczywiście cały sezon będziemy musieli grać bez kibiców. No to to będzie problem, oczywiście, że tak, nie? My mamy kadrę liczebnie właściwą, więc nie ma powodu, żeby znowu dotrzeć do sytuacji takiej, jaka miała miejsce półtora roku temu, że w szatni było dziesięciu zawodników za dużo.
No tak, tak, tak. A, a propos, okej. No ale jako prezes, jako prezes pani także obserwuje te mecze i wie pani, którzy piłkarze już zdali ten egzamin, na którym daleko do tego, choćby nawet ci doświadczeni, byliby do niezwykle doświadczeni, to nawet na boisku drugo, a teraz pierwszoligowym po prostu sobie nie radzą.
Co do odczuć, ja również uważam, że ta drużyna potrafi więcej e, i że powinna, e, powinniśmy mieć więcej punktów niż mamy na obecnym etapie rozgrywek. Tak uważam. Moim zdaniem ta drużyna ma większy potencjał niż pokazuje.
Ale chce pani, tak jak pani powiedziała dosłownie parę minut temu, chce pani do końca ten kontrakt wypełnić.
Ja mam pomysł, absolutnie, więc jakby trzeba robotę robić.
Czyli do czerwca. Okej, w porządku. Jak nam wyjdzie, jak zaskoczymy, pomyślimy o walce, o włączeniu się do walki o awans.
No a dlaczego nie? No to jakby zespół pokazuje, że potrafi. Trzeba tylko przełożyć to na skuteczność, trzeba, trzeba wygrywać mecze, robić punkty. I myślę, że pierwsza szóstka jest w naszym zasięgu.
A to jest
Jakby